Real Madryt odprawił z kwitkiem ostatecznie Manchester City. Wygrana u siebie 3-1 sprawia, że ekipa Pepa Guardioli już w 1/16 Ligi Mistrzów odpada z rozgrywek o europejski prymat klubowy. No i nie był to mecz, który bym kojarzył z Realem Madryt, bo generalnie rzecz ujmując, te spotkania w fazie pucharowej Champions League bardzo regularnie wyglądają no, dużo bardziej nerwowo niż wyglądać powinny. A tutaj dominujące we mnie poczucie po tej konfrontacji jest takie, że Real stracił naprawdę dobrą okazję na to, żeby solidnie zrewanżować się na 4-0, które swego czasu City zaaplikowało Realowi Madryt. Tutaj skończyło się tylko dwubramkowym zwycięstwem, niezbyt okazałym koniec końców, a City, no to jest najsłabsze City za Guardioli. Myślę, że jasno należy to sobie powiedzieć. No i szkoda, że kolejny raz Realowi brakuje takiego genu mordercy i tego, żeby dać kibicom radość z tego, że naprawdę się pognębiło swojego rywala. Bo myślę, że można mówić o jakimś rywalu wręcz już na arenie europejskiej, jeżeli rozmawiamy o Manchesterze City. Ale z drugiej strony, jeżeli to jest mój największy problem po tej konfrontacji, no to wydaje mi się, że samych takich problemów należy sobie życzyć oczywiście, prawda? No okej, jeszcze kartka Bellinghama jest przykra, zasłużona oczywiście była, ale no fakt, że nie będzie go w kolejnym spotkaniu jest trochę przykry. Ale okej, trzeba z tym jakoś żyć i tyle dobrze, że na rewanż już Anglik dostępny będzie. Indywidualności? Z dużą radością stwierdzam, że w tym spotkaniu tak naprawdę każdy piłkarz Realu, przynajmniej ten z podstawowej jedenastki, w większym lub mniejszym stopniu, ale dał radę. Nie mam się kogo czepiać. Jasne, Tchouaméni stracił jedną piłkę głupią, ale w takiej strefie boiska, że to nie miało żadnego znaczenia, a poza tym był raczej skoncentrowany i radził sobie dobrze. Raul Asensio utrzymuje swoją fenomenalną formę i no, asysta przy pierwszym golu Kyliana Mbappé naprawdę smakowita. Krótko mówiąc, wiemy już, że to, co zrobił przy golu Bellinghama swego czasu, no, że to nie był jednorazowy wystrzał, że gość to w sobie ma i bardzo fajnie, że do tej jego takiej pozytywnej agresywności w obronie i timingu w kontekście wślizgów dodaje też coś takiego, tak, że to długie podanie jak najbardziej ma, co jest w kontekście posiadania tak, a nie inaczej skomponowanego ataku Realu Madryt bardzo cenne. Także no, rośnie naprawdę kompletny i bardzo ważny dla Realu Madryt piłkarz. Liczę na to, że w kolejnych latach Real będzie w stanie zagospodarować talenta Raula Asensio w należyty sposób. No i znowu, możemy sobie dużo rozmawiać o tym, że City nie jest w jakiejś wielkiej dyspozycji, mówiąc bardzo delikatnie, ale cieszy niezmiernie, że Dani Ceballos w naprawdę dużym meczu znowu wygląda bardzo dobrze po prostu. Jest to sezon Daniego Ceballosa, najlepszy jego sezon w Realu Madryt i oby tak dalej, bo bardzo, bardzo dobrze wyglądał w destrukcji również. No i o każdym piłkarzu Realu można jakieś tam pozytywne słowa powiedzieć. Nawet jeżeli niczego rewelacyjnego nie zrobił Ferland Mendy, no to też naprawdę nie sposób się go czepiać za to spotkanie. City nie było w stanie zdominować tego meczu. City daleko w drugiej połowie w ogóle pierwszy celny strzał oddało. City nie było w stanie wygrać walki w drugiej linii. City, nie wiem jak tam się skończyło ostatecznie, ale długimi momentami całościowa statystyka posiadania piłki była na korzyść Realu, czego w życiu bym się nie spodziewał po takim meczu, no ale jednak City nie wyszło w ogóle, mam takie wrażenie, z poczuciem, że są w stanie tutaj cokolwiek zrobić. Nie było tak, żeby nie wiadomo jak rzucili się od początku, bo jasne mieli piłkę, ale czy coś z tego wyniknęło? No nie, nie wyniknęło nic w zasadzie. Fizycznie słabsi, bez Haalanda, który miał tam problemy z kolanem i dlatego nie wyszedł w wyjściowej jedenastce, i z tym Husanowem, który no nie wyglądał dobrze. Może nie miał jakiegoś pojedynczego, spektakularnego babola, ale generalnie ten nowy nabytek Manchesteru City nie wygląda, jakby dobrze wchodził w tę drużynę. I ja nie wiem, czy to po prostu taki jego fizis, ale gość sprawia, jakby przebywanie na boisku bardzo dużo go kosztowało i wiązało się z jakimś niewypowiedzianym wręcz cierpieniem. Mam nadzieję, że mu to szybko przejdzie, bo gość mi niczego złego nie zrobił, a przykro się na to wszystko po prostu patrzy. No nic, nie wyciągałbym zbyt pochopnych wniosków, jeżeli chodzi o formę Realu Madryt. Wydaje mi się, że ten Manchester City pokonać było obowiązkiem. Naprawdę bardzo szkoda, jeszcze raz, że nie udało się tego zrobić w bardziej okazały sposób, ale też nie ma co narzekać. Szkoda tylko tego braku czystego konta. Fajne uderzenie Marmousza z rzutu wolnego. Widać, że to jest znakomity transfer Manchesteru City i też dosyć wymowne i myślę, że stawiające diagnozę kryzysu ekipy z Manchesteru jest to, że ten Marmoush wyglądał zdecydowanie najlepiej w moim odczuciu w barwach Manchesteru City. Że to jest gość, który nie został zajechany przez te wszystkie lata przez Pepa Guardiolę i że jeden z tych świeżych nabytków, Gvardiol też w sumie jako w miarę świeży nabytek na plus się wyróżniał. To w każdym razie, że ten Marmoush Wygląda najbardziej okazale pod każdym względem w tym momencie. No nic, jeszcze większa rewolucja ewidentnie będzie musiała w składzie City zajść latem, czy pod wodzą Guardioli, czy nie, to nie wiem, ale to już jest osobny temat. Jako kibica Realu Madryt niespecjalnie mnie to już w tym momencie interesuje. Real jest w 1/8, Real czeka na to, kogo los Madrytowi przydzieli, a przydzieli kogoś, kto sprawi, że mecz będzie miał swoje podteksty. To wiemy już na pewno, ale to kiedyś tam sobie o tym jeszcze pogadamy. No. I to by było na tyle. Jeżeli macie coś o tym spotkaniu do dodania, no to sekcja komentarzy czeka na was bardzo serdecznie. Jeżeli podobał wam się film, to łapka i subskrypcja też na was czekają. I też zapraszam na Discorda, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu. Dzięki za uwagę. Cześć. Wiecie co? Zapomniałem jeszcze wspomnieć o jednej rzeczy. Otóż Kylian Mbappé strzelił hat-tricka w tym meczu i to bardzo fajnie, że to zrobił Francuz. Francuz, który zagrał dobry mecz. Każda z tych bramek była bardzo fajna. Przy pierwszym golu fajna orientacja w terenie i przelobowanie Edersona. Drugi gol to sympatyczne położenie na dupalu rywali i takie trochę, może nie upokarzające, ale pokazujące miejsce w szeregu rozwiązanie akcji. No i też ostatni gol, bardzo ładne zejście, takie trochę robenowskie uderzenie. Pozdrawiam Marto na live'ie. Także sympatyczny występ w wykonaniu Francuza, który potwierdza, że jest sens, żeby mieć i Viniciusa, i Mbappé w tej drużynie, bo w momencie, w którym jeden z nich gra trochę mniej spektakularnie, to pojawia się miejsce, żeby ten drugi przejął pałeczkę i był tym, który poprowadzi klub do zwycięstwa. Tutaj miało coś takiego miejsce. Nie twierdzę, że Vini zagrał zły mecz, bo nie zagrał złego meczu, ale mimo wszystko nie był pierwszoplanową postacią, a Kylian strzelił 3 bramki, ale nie tylko to było w jego wykonaniu dobre. Kylian był bardzo pozytywnie widoczny i myślę, że to był jeden z lepszych występów w barwach Blancos. No i będzie dobrze wspominał Manchester City Francuz. 4 z 7 bramek w Lidze Mistrzów w tym sezonie Kylian Mbappé strzelił ekipie Guardioli. Także no źle tego sezonu w kontekście City wspominał nie będzie.